Witam na kolejnym filmie. Jest tło nagrania nieco inne, ale zarazem to, co znajduje się za mną, jest niejako zwiastunem tego, czego emisja planowana jest w październiku lub listopadzie. O co zatem chodzi? Chodzi o składanie rozdzielnicy elektrycznej. Tutaj akurat chodzi o dwie rozdzielnice. Ja mówiłem w filmach na przykład rozdzielnica elektryczna, jak wykonać rozdzielnicę elektryczną, rozdzielnica elektryczna, na co zwracać uwagę, o przewodowaniu rozdzielnic elektrycznych, ale tam pokazywałem już rozdzielnice, które były oprzewodowane. Ten cykl będzie o tyle innowacyjny, że ja tutaj pokażę, jak ja to robię, jak składam rozdzielnice elektryczne. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Powiem pokrótce, o co tutaj chodzi na dzisiejszym filmie. No i będzie to niejako też nawiązanie do tego, w jakiś sposób, co będzie pokazywane. Wiadomo, oczywiście będzie też tutaj przeplatanie kwestiami związanymi z wymaganiami norm. Nie tylko w ten sposób, że to jest połączenie w odpowiedni sposób aparatów, ale też pokazanie dlaczego, co i jak. Zatem, żeby nie przedłużać, pokażę teraz, o co chodzi. Tutaj, jak widać, są stelaże z aparatami. Dwie rozdzielnice o pojemności 252 moduły, 7 razy 36 modułów. Ta rozdzielnica, którą teraz tutaj pokazuję, to będzie rozdzielnica elektryczna. W tej rozdzielnicy, tutaj jak widać, są na górze przekaźniki bistabilne, nie ma jeszcze wszystkich elementów, więc jeszcze tutaj nie był realizowany rozkład aparatury. Tutaj się też będzie znajdowała automatyka budynkowa. Odległość między stelażami w rozdzielnicach już po zamontowaniu to 10 cm i będzie trzeba wykonać teraz oprzewodowanie. Zarówno dla tej rozdzielnicy, jak i dla tej. Jeszcze, żeby było ciekawiej, jeszcze będą tutaj połączenia między rozdzielnicami. I też będzie sporo rzeczy, na które trzeba będzie zwrócić uwagę. Choćby tutaj, jak widać, te krawędzie są ostre. Trzeba będzie jakoś poprowadzić przewody. Tutaj, jak widać, są złączki typu WAGO. Oczywiście nie jest jeszcze wszystko kompletne. Choćby tutaj widać brak zaślepek. Zostaną dostarczone. Też nie ma jeszcze wszystkich aparatów elektrycznych. Brakuje wyłącznika różnicowo-prądowego selektywnego. Układ sieci tutaj TT i są złączki szynowe na dole I na górze złączki zostały już zainstalowane na budowie i to zostało dostarczone do mnie wraz z zainstalowanymi złączkami, więc teraz będzie tylko przewodowanie. I na czym cała gra tutaj polega? Trzeba teraz tak rozmieścić aparaty elektryczne, no tutaj jest tak koncepcyjnie tylko wstępnie ułożone wszystko, aby nie narobić sobie sytuacji, że przewody będą pokrzyżowane, że z aparatów znajdujących się z tej strony rozdzielnicy przewody pójdą tu i tu. Trzeba po prostu odzwierciedlić niejako na podstawie opisów tych złączek szynowych to, co tutaj się będzie znajdowało. Tak samo na górnych złączkach. Po prostu złączki są tutaj zainstalowane w tym miejscu, gdzie wchodzą do rozdzielnic przewody. Tutaj jest miejsce na przewody zasilające, więc dlatego jest wolne. W przyszłości jest planowana instalacja automatycznego przełącznika, jeśli chodzi o zasilanie rezerwowe. Co tutaj mamy? Rozłącznik izolacyjny ABB 3P plus N z opóźnionym rozłączaniem, ogranicznik przepięć, blok rozdzielczy kontrolki faz. No i tutaj wyłączniki różnicowo-prądowe. To jest wyłącznik różnicowo-prądowy i wyłącznik silnikowy do zasilania pompy od ujęcia wody. Tu jeszcze dojdą styki pomocnicze. Mamy obwody trójfazowe. Wszystkie wyłączniki różnicowo-prądowe są typu A. Tutaj jeszcze mamy dodatkowo wyłącznik różnicowo-prądowy krótkozłoczny przy zasilaniu ujęcia wody. Tutaj są wyłączniki różnicowo-prądowe z członem nadprądowym, no i wyłączniki różnicowo-prądowe, które zabezpieczają grupy obwodów jednofazowych. Jest ich 6. Jest też moduł rozszerzeń tutaj INT i ORS do centrali alarmowej Satel Integra. Tutaj są zasilacze do oświetlenia LEDowego, także jest zasilacz do obwodów sterowania na 24 V prądu stałego. I tutaj można teraz zobaczyć, są zabezpieczenia na poszczególne obwody przystosowane do obwodów prądu stałego. Mamy napis DC. No i mamy tutaj drugą rozdzielnicę. Też są złączki szynowe umieszczone i ponumerowane. I 35 przekaźników bistabilnych jest na razie. Też tutaj życzenie było, żeby zamontować to gniazdo. Oczywiście rozmieszczenie tutaj aparatury będzie zrealizowane w późniejszym etapie. Też to będę pokazywał, kiedy otrzymam ostateczną rozpiskę. Tutaj mamy 44 złączki szynowe.
W rozdzielnicy tutaj, tej gdzie jest część elektryczna, jest 45 złączek. No i każda złączka ma przyporządkowany przewód, trzeba teraz to odzwierciedlić. Oczywiście, jak wspominałem, będą prowadzone przewody z szafy do szafy. Tego oprzewodowania trochę będzie i trzeba to jakoś będzie tutaj pomieścić. No właśnie, tutaj jak widać są uchwyty do mocowania przewodów, które będą służyły do prowadzenia wiązek, czy to w obrębie jednej rozdzielnicy, czy drugiej rozdzielnicy, czy też pomiędzy rozdzielnicami, ale to już będzie pokazywane na późniejszym etapie. Tutaj mamy oznaczniki, jeszcze są szyny zbiorcze, oznaczniki na przewody, jakieś złączki zapasowe. O, nawet się zaślepka znalazła, to ją później zainstaluję gdzie trzeba. Tutaj też trzeba zainstalować osłony takie przezroczyste na te szyny zbiorcze. Dość ciekawa koncepcja, żeby nie prowadzić nadmiernej ilości przewodów neutralnych. Wkłada się tutaj przewody z wyłącznika różnicowo-prądowego i sprawa niejako jest w ten sposób załatwiona. Można też to robić za pomocą takich szyn zbiorczych. Tutaj została zastosowana inna metoda i też ta metoda tradycyjna z zastosowaniem szyn zbiorczych. No bo tutaj można zobaczyć, też są złączki, gdzie nie ma takich połączeń. Bo czasami się zdarza, że na przykład będzie jedna złączka, jeden przewód szedł na dół, jeden na górę z jednego obwodu i nieopłacalne byłoby robienie czegoś takiego. Więc no tutaj będzie to zrealizowane w taki sposób, jakby to powiedzieć, mieszany. Rzecz, na którą zawsze mówię, warto zwrócić uwagę, tutaj jest rozłącznik izolacyjny. To pokrętło zostało wymienione na większe, żeby tutaj zwłaszcza płci pięknej było łatwiej operować. Takie małe pokrętło jeszcze, jak wiadomo, długie paznokcie, no to może być problematyczne. Tak jest pełna wygoda. Tutaj można jeszcze zauważyć, są opaski zaciskowe dostarczone, uchwyty do mocowania przewodów, czyli cały zestaw. Tutaj przewody elektryczne, tulejki. No widać będą tutaj przewody fazowe, miały kolory brązowy, czarny, szary. Przewody jakie będą miały przekroje. Z bloku rozdzielczego na wyłącznik różnicowo-prądowy przewody będą miały przekrój 10 mm kwadratowych, a w pozostałych obwodach będą już przewody dobierane odpowiednio do prądów znamionowych zabezpieczeń. Tak więc to by było tytułem Takiego oto zwiastunu tego, co nastąpi, więc naprawdę będzie się działo. Jeszcze czekam, aż będą dostarczone wszystkie materiały, które są niezbędne, no a później już nie pozostaje nic innego jak realizacja i zrobienie filmu. Tutaj jest taka rozpiska. To jeszcze była koncepcja, kiedy rozdzielnice były opracowywane na podstawie analogicznej tabeli, tylko że tutaj są numery złączek, wszystko jest opisane i trzeba odtworzyć rozdzielnicę. Może się teraz pojawić tutaj kwestia, gdzie przewodować rozdzielnicę. Czy tą metodą, którą ja zawsze stosuję, że robię to w domu i później pozostaje tylko podłączenie na budowie, czy też robić oprzewodowanie na budowie. Ja zawsze wolę to zrobić w domu i wszystko posprawdzać, niż później, kiedy pojawia się niespodzianka, zaczyna się szukanie, a przy naprawdę dużej ilości przewodów, obwodów, no to przypominać to może czasami szukanie igły w stogu siana. Można tutaj bardziej przejrzyście przewody poukładać, niż robić to na budowie, gdzie już stelaż jest zamocowany. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów i kolejnych odcinków tego cyklu.